Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Diablo trzy i dzisiaj chciałbym Wam pokazać nowy odcinek z serii Droga do Top Gear, do mojego Top Gear. Ostatnio zrobiłem siedemdziesiątkę i dzisiaj podejdziemy do e, G R-u siedemdziesiąt jeden Wizem. Szybciutko na samym początku pokażę Wam gear, jaki mam. Już naprawdę mam fajny gear. Praktycznie wszystko prawie w starożytnych. Oprócz tego pasa. Pas muszę jeszcze wydropić starożytny, ale reszta itków jest naprawdę spoko. No i tutaj te dwa itemki, ale to jest naprawdę ciężko wydropić. No i to ładne źródełko. I co? Lecimy. Gierek siedemdziesiąt jeden. Trzymajcie kciuki, żeby trafił się jakiś fajny. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Powinno pójść dobrze. Dobra, ta miejscówka na dzień dobry. I na dzień dobry mamy elitkę.
Potrzebuję więcej czasu.
Elegancko. D P S się zgadza.
Jeszcze czekam.
Patrzcie, jak ładnie, szybciutko idzie. Kurde, trochę przegapiłem. Jak ładnie, szybciutko zeszła elitka. Super. A tutaj sobie życzyć dużej ilości przeciwników.
Nie jestem jeszcze gotów.
Kurde, patrzcie, no staje taki skurkowaniec na drodze i nie możemy przejść.
Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
Okej. No, zbieramy, zbieramy dużą grupkę i nawalamy.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra. Gdzieś musimy iść w tą stronę. Proszę bardzo.
Jeszcze czekam.
Dzień dobry. I lecimy z koksem.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra, teraz gdzie w tą? Możemy iść w tą.
Zawsze chciałem spróbować swoich sił w walce z tą maskarą.
Mamy elitkę. Jedziemy z nią.
Nie jestem jeszcze gotów.
D P S się zgadza, naprawdę się zgadza. Tylko tutaj jedyny ból, przeżywalność się zgadza, D P S się zgadza. Jedyny ból przy tym buildzie jest to, że tak naprawdę e, zadajemy, no chyba jeszcze coś zostało, e, nie zadajemy tak dużo obrażeń obszarowych, tak?
Potrzebuję więcej czasu.
I to jest, to jest jedyny mankament.
Nie jestem jeszcze gotów. Nie mam dość tajemnej mocy.
Ok, widzę pylonik. To jest jedyny mankament tego buildu. No ale wszystko ma swoje plusy i minusy. Dobra, co my mamy? Moc. Niech moc będzie z tobą.
Jeszcze czekam.
Intensywność jest spoko.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Dobra.
Nie jestem jeszcze gotów.
Przeciwnicy też są ok, jakiś tam progres dają. Dobra, tędy.
Potrzebuję więcej czasu.
Okay. Większe grupki, większe, większe, poproszę większe. Ok, tu jest elita. Dobra.
Jeszcze czekam.
Fajnie by było, gdyby podeszła tutaj do mnie.
Tego nie było w planie, co?
Nice. Tu mam więcej miejsca, żeby się poruszać.
Nie jestem jeszcze gotów.
O kurde, z mrożonkiem. Niedobrze.
Jeszcze czekam.
Dzieje się. Cholera, jeszcze oski. Nieprzyjemna elita.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra, trzeba jak najszybciej zrobić.
Dopiero się rozgrzewa.
Cholera.
Zostałem uleczony. Nie jestem jeszcze tajemnej mocy.
No, mrożenie. Tego najbardziej nie lubię. Najbardziej nie lubię właśnie mrożenia.
Potrzebuję więcej czasu.
Zabiłem ją? Nie. Wziąłem już kulkę? Dobra. No dobra, to i tak tu pobijemy wszystko.
Jeszcze czekam. Potrzebuję więcej czasu. Potrzebuję więcej tajemnej mocy.
No. No dobra. Lagi są z nami.
Nie jestem jeszcze gotów.
A propos, rozmawiałem dzisiaj na streamie, czy, czy jest lepiej z lagami. Ech. Więc lepiej to chyba nigdy nie będzie w tej grze.
Jeszcze czekam.
Fuck.
Potrzebuję leczenia!
Fuck. Kurde, w takich miejscach jest najgorzej.
Nie jestem jeszcze gotów. Nie mam dość tajemnej mocy. Wracam do...
No. Okej, no w tych wąskich miejscówkach średnio to wygląda.
Potrzebuję więcej czasu.
Okej, do góry. Całkiem możliwe.
Jeszcze czekam. Tego nie było w planie, co?
Muzyczka jest wkurzająca, co nie?
Potrzebuję więcej czasu.
Męcząca. <laughs> Muza. Okej. Co my tu mamy? Tarcze. Dobra.
Jeszcze czekam.
Idealnie.
Śmiesz mnie atakować?
Patrzcie, ile tego zrzuca.
Nie jestem jeszcze gotów.
Skorkowane. Padnij.
Jeszcze czekam.
Dobra. Mamy to. Czy tutaj gdzieś przejdziemy? Chyba tak. O, tu jest większa grupka i następna elita.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra, to lecimy na tą elitę, żeby ją zbić.
Tego nie było w planie, co?
Póki mamy jeszcze szyldzik, to możemy się niczym nie przejmować. Jeszcze chwilę mamy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jeszcze jest. Dobra.
Jeszcze czekam.
Tu mamy wyjście stąd. Chyba. Nie, nie mamy jeszcze wyjścia. Nie mamy jeszcze wyjścia.
Nie jestem jeszcze gotów.
A nie, no mamy wyjście, spoko.
Na nic twoja obrona.
Zobaczymy, co będzie dalej. No ta miejscówka nie jest najgorsza. Zobaczymy jeszcze, jacy przeciwnicy będą. Od razu jest elita, dobrze.
Potrzebuję więcej czasu.
Niezbyt friendly, ale... O kurde, jeszcze przynosi. Dobra. Ale szybko zejdzie.
Nie jestem jeszcze gotów. Potrzebuję tajemnej mocy.
No szybko zejdzie z tego powodu, że, że to jest z łańcuchami.
Potrzebuję więcej czasu.
Trzeba uważać, jak się człowiek pozycjonuje. Ogólnie odczuwam lekkie lagi.
Jeszcze czekam.
Lekkie, patrzcie, skurkowany, no frajer w dupę kopany.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra, po nim. Dobra. W tą stronę. Zobaczmy, co tutaj ciekawego słychać.
Nie jestem jeszcze gotów. Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Dobra, jest elita, super. Bardzo dobrze. Z mrożeniem oczywiście, no bo jakby to było inaczej.
Jeszcze czekam.
Jak ja mam melee build i muszę stać przy niej. Jakby było inaczej, gdyby nie miała mrożenia.
Potrzebuję więcej czasu.
Chodź tu, dupku. Dobra. Czy my idziemy dalej?
Nie jestem jeszcze gotów.
Tutaj nie. Musimy się cofnąć. Dobra. Zobaczmy, co tutaj dają. Ciekawego. Sporo przeciwników.
Jeszcze czekam.
Duża ilość, okej.
Dopiero się rozgrzewa.
Okay. Tutaj może być niebezpiecznie.
Nie jestem jeszcze gotów.
Tych gości za bardzo nie lubię. Tutaj jest pylonik, szybkości. Dobra, tam widzę elitę. O kurde.
Jeszcze czekam.
Dobra, lecimy do elity przede wszystkim. Kurde, ci goście są niezbyt mili. Patrzcie, ile tam leci tych kulek. Jak to wszystko spadnie na mnie, to się zdziwię.
Potrzebuję więcej czasu.
Mnie to zone-hituje.
Nie jestem jeszcze gotów.
Jak ja mam to wejść? Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Kurde, fuck. Dobra, na chama.
Potrzebuję więcej, potrzebuję więcej czasu.
Muszę go zabić szybko. Aaaa.
Odzyskałem zdrowie.
Dobra, idziemy stąd. Ho, ho. Tutaj tą grupkę mogę też zrobić.
Tego nie było w planie, co?
Nie, tutaj z tymi ziomalami to ja nie chcę gadać. Okej. Dobra, czy tu jest przejście? Jest tu przejście. Idziemy, idziemy dalej. Są bardzo nieprzyjemni.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra, co tutaj będziemy mieli?
Jestem tak dobry, że sam się zaskakuję.
Tu mamy dupę bladą.
Jeszcze czekam.
Bić to, czy nie bić? Cholera wie. Tam jest jakieś przejście?
Nie jestem jeszcze gotów.
Jest coś, jakieś przejście. Kur... Co ja zrobiłem? Aj.
Potrzebuję więcej czasu. Śmiesz mnie atakować?
Zagapiłem się. Patrzyłem na mapę. Zawsze, kurde, jacyś nieprzyjemni przeciwnicy muszą się trafić.
Nie jestem jeszcze gotów.
Z tymi kulami jest tego typu problem, że pojedynczo one tak naprawdę nic nie robią, ale jak się, jak się zbierze ich sporo więcej, to jest wielki, wielki problem, bo jak naraz wszystkie ponapierdzielają, to jest kichulec.
Jeszcze czekam. Nie jestem jeszcze gotów.
Dobra.
Potrzebuję więcej czasu.
Dobra. Lecimy dalej. Chętnie bym się stąd ulotnił.
Jeszcze czekam.
Słabo progres leci.
Na nic twoja obrona. Potrzebuję więcej czasu.
Wpieprzone fraglesy rzucające ogniste kule. Dobra, jest elita. Dobra, jak zrobimy tą elitę, to już na sto procent będziemy mieli bossa.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ale mi zjada.
Jeszcze czekam.
Dobra, i strażnik. Tylko hu. A, spoko.
Potrzebuję więcej czasu. Nie jestem jeszcze gotów.
Jest okej.
Jeszcze czekam.
Dobry strażnik się trafił.
Nie jestem jeszcze gotów.
Elegancko.
Nie mam dość tajemnej mocy.
No dobra. Super. Zobaczymy, co nam wypadło. Pierścień, pierścień, miecz, źródło. O, kosteczka. Elegancko. Czy mam klejnot? Oczywiście, że mam klejnot. Proszę bardzo. Zaraz zidentyfikujemy. G Z. Dzięki, dzięki. Record.
Wracam do miasta.
Zaraz napiszemy T H X. Elegancko. Thanks. Zidentyfikujmy. No i mamy zaliczony gier siedemdziesiąt jeden. Za jakiś czas oczywiście możecie się spodziewać dalszych odcinków. siedemdziesiąt dwa i w górę, i w górę. Zobaczymy, jak daleko dojdę. <laughs> Starożytne. Teleportacja skraca o cztery. No, bardzo ładne źródło się trafiło, tylko kurczę, że w ogóle się go nie używa. To nie starożytne, nie dziękuję. Nie dziękuję, dziękuję. Siereczka. Co z tym zrobić? W ogóle się tego nie używa. Ja naprawdę nie mam miejsca, żeby trzymać te źródła. No się...
Trzymanie obrażeń ma maksymalną szansę na wyzerowanie czasu teleportacji. No, bardzo, bardzo ładne źródło, ale no, no, no nie, no nie, nie będę trzymał. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Z góry dziękuję za wszystkie lajki. Pamiętajcie, żeby lajkować, to bardzo pomaga mi, innym youtuberom. Ważna, ważna sprawa, to jest jedyne wsparcie, które dostajemy na YouTubie. Wasze lajki, wasze komentarze i co? E, przypominam, że założyłem Twittera. E, zawsze do Was dojdzie informacja o e, tym, że dałem nowy film, że będzie stream albo nie będzie, no cokolwiek innego, więc spróbujcie Twittera, naprawdę jest świetny. E, przypominam o streamach poniedziałki, środę o siedemnastej, piątki o dziesiątej. Subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku z Diablo trzy. Pa, pa i cześć.